Lidia Kmiecińska, starszy specjalista służby leśnej w Nadleśnictwie Gryfino. Witam Państwa bardzo serdecznie w niezwykłym miejscu, w ogrodzie dendrologicznym w Glinnej, położonym u wrót przepięknej Puszczy Bukowej koło Szczecina. Ogród dendrologiczny w Glinnej zarządzany jest przez Lasy Państwowe, przez Nadleśnictwo Gryfino i choć niewielki, bo niespełna 6-hektarowy, słynie w Polsce i również za granicami naszego kraju z niezwykle ciekawej kolekcji drzew i krzewów. Temu służy ogród dendrologiczny, inaczej arboretum, będąc takim unikatowym, nazwijmy to muzeum pod chmurką. Kolekcja, która tutaj jest zgromadzona, jest unikatowa dlatego, że wspaniały klimat Pomorza Zachodniego i mikroklimat tego miejsca służy uprawie tych gatunków, które w innych częściach Polski po prostu przemarzają, nie są w stanie rosnąć zimą, tak jak rosną tutaj pięknie w Glinnej. Historia tego miejsca rozpoczęła się w roku 1832, gdy powstały tutaj prywatne początkowo szkółki leśne, czyli miejsce, gdzie produkowano sadzonki drzew i krzewów, które później wysadzano w lasach. W 1870 roku to miejsce przejęte zostaje przez ówczesne nadleśnictwo Mühlenberg, czyli Śmierdnica. Nadleśniczym był wówczas Karl Ludwig Genet, dendrolog, pasjonat i to on jako pierwszy na obrzeżach tych kwater, gdzie nadal produkowano sadzonki, zaczął nasadzać gatunki egzotyczne. Z tamtego też okresu pochodzi wiele najstarszych rosnących dzisiaj w ogrodzie drzew, ale drzewa, po których została już tylko bardzo ciekawa historia. W latach powojennych ogród popada niejako w zapomnienie, by w 1970 roku odżyć na nowo. Opiekę naukową zaczął sprawować tutaj profesor Jerzy Tumiłowicz, ówczesny kierownik innego pięknego ogrodu w Polsce, ogrodu w Rogowie. Od tego czasu możemy mówić o prawdziwym rozkwicie tego miejsca i kolekcji. Kolekcja jest unikatowa, liczy dzisiaj ponad 850 gatunków i odmian drzew i krzewów. Jest unikatowa dlatego, że przede wszystkim są to gatunki botaniczne. Ta część odmianowa stanowi tutaj zdecydowaną mniejszość. Pośród tej kolekcji znajdziemy przede wszystkim gatunki, które pochodzą z Azji, Ameryki Północnej, ale nie brakuje również tych naszych, europejskich, które w okresie maja i czerwca wchodzą w niezwykły okres kwitnienia i wówczas ogród powita Państwa przepięknym kwieciem, no i oczywiście jesienią owocami. Spośród tych gatunków warto wymienić tutaj przede wszystkim mamutowce olbrzymie, gatunek, z którego Glinna słynie, ale również bardzo bogatą kolekcję klonów, magnolii, kalin i wielu innych gatunków, których próżno niekiedy szukać w innych częściach Polski, w innych ogrodach, a to za sprawą tego klimatu, o którym wspomniałam. Doskonały klimat Pomorza Zachodniego i ten mikroklimat Glinnej sprawia, że tutaj na tym terenie rośnie 25 gatunków, które zostały posadzone po raz pierwszy w Polsce właśnie tutaj u nas w Glinnej.
Ogród dendrologiczny zaprasza Państwa od wiosny aż do późnej jesieni. Jesteśmy otwarci od 15 marca do 31 października w dni powszednie, ale również w weekendy. Sam ogród w sobie jest niezwykłym miejscem do odpoczynku i relaksu. Z jednej strony mamy przepiękną kolekcję, która ma wyjątkowy walor edukacyjny, naukowy. Ci z Państwa, którzy mają własne ogrody, mogą się bardzo wiele nauczyć tutaj u nas, ale również podejrzeć niezwykle ciekawe drzewa i krzewy, o których opowiadałam. Proszę Państwa, miejsce wspaniałe. Cisza, odpoczynek w cieniu tych przepięknych drzew z jednej strony, a z drugiej strony wspaniały śpiew ptaków. To wszystko powoduje, że ogród jest bardzo chętnie odwiedzany nie tylko przez Szczecinian i mieszkańców okolicznych miejscowości, ale coraz częściej przyjeżdżają do nas goście z całej Polski, no i nie ukrywam, z odległych niekiedy zakątków świata. W sąsiedztwie ogrodu jest również do wykorzystania przepiękny teren rekreacyjny, jest wiata z kominkiem, jest miejsce na ognisko, ale również teren z placem zabaw i ławkami, wiatami. Tam wszędzie możecie Państwo bezpłatnie odpocząć. Bezpłatny jest również wstęp na teren naszego ogrodu. Pozostaje mi zatem życzyć Państwu wspaniałego odpoczynku tutaj u nas, u leśników z Nadleśnictwa Gryfino i serdecznie Państwa zaprosić jesienią przede wszystkim na przepięknie przebarwiające się drzewa i krzewy, no i oczywiście owoce, które dają nasi podopieczni, których gromadzimy tutaj na terenie ogrodu.